Cześć, w tych, tych pięknych okolicznościach przyrody spod Muzeum Mille Miglia. O, tu na dowód jestem przy historycznym słupku. Dzisiaj będę miał okazję pojeździć tym oto egzemplarzem, moim ulubionym, jak to mówił Arnold Boczek. I co tu mamy? No mamy Zetkę, Z tysiąc S X. On, tu kolega jak go kupił, dołożył mu tłumiki, jak widać. Udało mu się bardzo korzystnie kupić te tłumiki, bo ktoś sprzedawał Zetkę z oryginalnymi na Akrapowiczu, a właściciel stwierdził, że nie chce Akrapowicza, chce oryginały. No i zostały Akrapowicze, nóweczki z małym przebiegiem i kupił je naprawdę za dobry cash, bo tam za dwa koła zdaje się, jak mówił, a sami wiecie, że pojedyncza potrafi kosztować cztery, nie? A tutaj podwójny wydech. Eee, motocykl ma przebiegu, jak pamiętam, no kluczyki zabrał, bo teraz tu muzeum zwiedzamy, więc nie, nie odpalę stacyjki, ale zdaje się, że ma tam koło niecałe trzydzieści, dwadzieścia parę tysięcy, więc w zasadzie no je jak na, jak na motocykl sportowo-turystyczny. Dołożone ma kufry, akurat te kufry to mi się tak średnio podobają. Fajniejsze są te oryginalne, które są wpinane tutaj, ale to wtedy była wersja taka, która miała te miejsca na kufry. Natomiast yy, jak się kupiło wersję bezkuferkową, to, yy, to trzeba było potem takie kombinować z Givi. Także to jedyna rzecz, która tak powiedzmy tam nie do końca mi się widzi, to te kufry. No, a to jest ten właśnie model, który, który zawsze za mną chodzi i chodził na LEDach. Yy, aktualnie motocykl przeszedł w taki grubszy facelifting, no grubszy nie, przesadzam. Yy, lifting, który jest związany z Euro pięć, dostał T F T też nowe, czyli nie ma tych zegarów takich trochę jak u mnie w Triumfie, że jest częściowo u mnie w Streetie częściowo elektroniczny i częściowo analogowy, tylko jest w tej chwili taki T F T nowoczesny. Yy, I zmieniono, co też niestety no nie do końca mi się podoba, a kogo to tam interesuje, czy mi się podoba, czy nie. <laughs> Zmieniono układ wydechowy na cztery do jeden, czyli jest jeden wielki tłumik z tej strony w tej chwili, a nie dwa. Tutaj były w ogóle ładne te tłumiki w tej, w tej, w tym modelu, no według mnie oczywiście. One były takie krótkie z podwójną lufką. Bardzo fajnie te tłumiki komponowały się z tym motocyklem, więc mm, to akurat, jeżeli można cokolwiek powiedzieć, że ładny, oryginalny tłumik, no to Kawasaki Z tysiąc takowy yy, ma ten poprzedni model, ten właśnie. No i zaraz będę jeździł. Może zaraz to tak naprawdę to tak za godzinę pewnie, ale no już to dogrywam. Bo chciałem go pokazać, jak on wygląda, yy, bo jak będę jechał, to będzie widać zegary w większości.
Na podnóżek se wejdź.
Dobra, ja się to
<laughs> Jak dziadki, nie? Na tych motocyklach. <laughs> Jak dziadki na tych motocyklach. Pojedziemy, na, znaczy na dole ja będę się zamieniał motocyklem, także po...
Aha,
Możemy jechać. O! No, chodzi. Ładnie chodzi. Ja mam zetkę. Kurde. Od razu pierwsze, co się nasuwa, jak się wsiada na ten motocykl, to... To, że się jedzie motocyklem, który jest, kurde, do turystyki nastawiony. A nie taki dzikus jak mój. Eee, jest taki bardzo stabilny, taki... Pewniej się czuję na tym motocyklu tutaj, tak jakby jak, ja, jak jadę, to taki, no kurde, jakbym jechał yy, tym moto, samochodem powiedzmy rzędu Golf i przesiadł się do, do czegoś o większym rozstawie osi, takiego, no, takiego jakiegoś, nie wiem, Mercedesa czy coś, no, no może nie tam, że jakoś tak super komfortowa taka różnica, ale po prostu fajnie, fajnie obiera tor jazdy. Być może to związane z oponami, ale zawieszeniowo i tak przez ten silnik pewnie, że nie ma takiego kopa yy, takiego zero-jedynkowego jak Street. Znaczy Street też nie jest zero-jedynkowy, ale no bardziej jest powiedzmy od tego motocykla. A tutaj <laughs> w zasadzie ten bieg, który mam wbity, to co mogę jechać. Jechałem na trójce i w zasadzie nic się nie działo. Kurde, zapomniałem, że tu nie ma quickshiftera. Muszę przegozóweczkę zrobić. O, tu jest radarek. Spokojnie, żeby kolega mandatu nie dostał. No, bez czego fajnie biegi wchodzą, także... No powiem tak, mógłbym mieć ten motocykl. Już widzę, że i na... podoba mi się jak skręca. Yy, troszeczkę yy, bardziej ospale reaguje na zmianę kierunku, bo jest cięższy, no to, to czuć. Ale za to hebel lepszy. No i teraz patrzcie, mam czwarty bieg, trochę przyhamuję. Otwieram gaz, no kurde, nie, no jest elastyczny bardzo. Bardzo dobrze mi się jedzie. Szybę tu obniżyłem, bo ładniej wygląda. <laughs> Nawet widzę, że kolega nie zauważył, że mu obniżyłem szybę, jak na parkingu stał.
No, nie jestem zawiedziony, tyle powiem. Yy, jeżeli bym go porównał do G S X S-a, to G S X S wydaje się, że ten G S X S tysiąc F, że jest mocniejszy, to tam to jest tylko papierkowo mocniejszy, ale jest wrażenie, że, że z dołu idzie lepiej G S X S. Być może tutaj przez te tłumiki trochę się ta krzywa popsiła. Nie no, fajnie, fajnie jedzie, fajnie. Tak nie chcę zaszaleć, bo nie jest ciepło, nie mój motocykl, więc ja tutaj tak zbyt optymistycznie nie chcę do sprawy podchodzić, bo nie wiem, jak te opony tutaj trzymają. Ale nie widzę, nie widzę problemów, żeby był jakimś takim okrętem, który nie chce skręcać. No i silniczek pięknie pracuje na tych, na tym Akrapowiczu. On tutaj, pozycja jest tak, jakby też wrażenie jest takie, że jednak, o, na piątym biegu cały czas jadę. Wrażenie jest takie versus G S X S tysiąc F, ten poprzedni model, że tu się siedzi jakby wyżej, a tam się siedzi bardziej w motocyklu. Czyli gdybym miał porównać pozycję, to pozycja tu jest dla mnie idealna, ale jeszcze fajniej mi się siedziało na G S X S-ie. Czyli jeżeli chodzi o pozycję, to chyba bym jednak wybrał, ze względu na pozycję, to wybrałbym G S X S-a. Ale tak, jeżeli chodzi o wygląd, no to tu jest petarda, no. Wygląda G... ten Z świetnie i prowadzi się świetnie. No nie, to nie są takie różnice, które by decydowały o tym, że, że wybrałbym tego czy tego, bo takie różnice są w parametrach, tylko po prostu no, to już raczej oczy wybierają. Sobie pojeżdżę tym motocyklem, nie chcę tam nic ciekawego pewnie o nim nie powiem, to wszyscy wszystko wiedzą. No, coś ma tutaj z... Możliwe, że kierownica trochę drży, to jest koło źle wyważone. Eee, bardzo dobrze w tych lusterkach widać, to jest też bardzo fajny temat. Nie wiem, jak tutaj mam, czy tu są, tak, tu są te wszystkie ustawienia kontroli trakcji. Nic nie zmieniałem, zostawiłem tak, jak kolega jeździ, więc podejrzewam, że tutaj z racji pogody to co on ma K T R C jeden. Eee, Power F. A, bo ja może tu nie mam mapy zmienionej. F i L jest. Ciekawe, która jest. No to zapytam. Zaraz zapytam. Oj, takich odstawiłem? Już tak spokojnie jechałem. Ale posłuchajcie, jak to gada na tym, na tych akrapach.
Ładnie. Zaraz się dowiem, co ja tu za mapę ustawiłem. Znaczy miałem ustawioną. Ty, jaka to jest mapa to F? To jest ta mocniejsza czy...
No.
A, to jest full.
To jest full. Yy,
Jedynka K T R C to jest kontrola trakcji, tak?
tak, A P T R C to jest kontrola trakcji.
A jedynka to jest poziom ten wyższy czy ten niższy?
To jest ten najłagodniejszy, jakby najłagodniejszy w kontroli, czyli pierwsze masz tylko off już, nie?
Aha, czyli nie jest... Roz... No, no, czyli to jest taki jakbym chciał. Czyli no, taki najmniej kon...
Tak, to jest ten
intry... yy, reag...
yy, ingerujący.
yy, ingerujący, zgubiłem słowo.
No, mm. Takie, nie?
Ten jest takim luksusowym samochodem versus Volkswagen Golf, czyli tak rozstaw osi, tak...
Musisz...
Znaczy nie, to nie jest Golf, to jest sportowy samochód.
Nie, no nie, nie. Tak.
A chodzi mi, że tu czuć, że jest rozstaw osi, że on tak ładnie wszystko...
A tutaj wiesz, tak idziesz i po, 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 nie?
Mhm. O, wszyscy jesteśmy. Dobra. Ready to go. No ze Streetem jest tak, że no i absolutnie mu nic nie brakuje. Ja go uwielbiam, ten motocykl. Świetnie jeździ, świetnie skręca, wszystko jest po prostu idealne. Ale wiadomo, że to na, na starość człowiek chce sobie trochę ten komfort poprawić e, podróżowania. Szczególnie jak ja tak dużo jeżdżę. I to nie jest najlepszy wybór oczywiście, no bo można mówić, że lepszym wyborem byłby taki bardziej mobilny motocykl typu Tiger, e, typu, nie wiem, Tracer, ponieważ no pozycja jest, no tutaj też jest bardzo wygodna. O kurde, ile tam śniegu. Też jest bardzo wygodna ta pozycja. Ale silnik, powiem, że jest lokomotywą, ale nie jest taki, nie ma takiej charakterystyki takiego drapieżcy, jak mają trzycylindrowce, że tutaj jest taki gotowy cały czas do, do wybuchu. Natomiast no w takich czterocylindrowcach, jak ten przynajmniej, no to jest to odczucie, że, że to jest takie tak łagodnie, on cię ostrzega, nie? Że kurde, dodasz gazu, na każdym biegu pójdę, ale tak chwilę muszę przetrawić twoją decyzję, że chcesz jednak się teleportować. A tutaj jest tak, że ta teleportacja jest taka w zasadzie z nadgarstka od razu. Czyli, czyli jak to mój kolega Paweł mówi, że idzie z nadgarstka. No i yy, takie trzycylindrowce, takie M T zero dziewięć, to one właśnie idą z nadgarstka. A ten idzie z nadgarstka na każdym biegu, ale bardziej ospale, taki nadgarstek grubasa. <laughs> Ale teoria, chyba jeszcze takiej teorii to nikt nie wysnuł na temat czterocylindrowego motocykla.
Czyli podsumowując, bardzo się cieszę, że miałem okazję pojeździć Z tysiąc S X. Bardzo dobrze mi się na nim jechało. Yy, pozycję, yy, mówiłem, że pozycja na G S X S-ie troszeczkę jakby mi bardziej pasowała. W zbiorniku jest trochę wężej w G S X S-ie tutaj przy kolanach jak w tym. Czyli takie jakby bardziej w motocyklu się siedzi, yy, na G S X S-ie F-ie niż tutaj na Z C. Natomiast, yy, no wygląd, yy, przede wszystkim decyduje tutaj o tym, że ta Z jest takim moim faworytem, bo bardzo ładnie wygląda i te ledy i to wszystko, e, bardzo mi się to podoba. Natomiast przemawia za mną ta prostota tego G S X S-a, że on jest taki no jednak mimo wszystko niezawodny. No też jest niezawodna, to, to są takie jednostki, które tam się nie psują. Ale jednak jest coś, co mnie też, też w tę stronę tego G S X S-a ciągnie. Także fajny motocykl, bardzo fajny. E, jeszcze jechałem z tymi ku-, wielkimi kuframi, więc one też tam troszeczkę zmieniają ten, yy, pogląd do motocyklu, no bo jednak to p-, p-, pęd powietrza, yy, wstrzymuje trochę ten motocykl i tak dalej, no tam nie wiem, może jakieś, może delikatniej by się skręcało, łagodniej tym motocyklem, yy, łatwiej zmieniało kierunek, gdyby tych kufrów nie było, ale to tam pewnie taka różnica aptekarska, więc można ją przemilczeć. Yy, jeżeli chodzi o hamulce, to no ja niestety w R C te hamulce no, no są słabe, no. No niestety są słabe w R C te hamulce. No w R S-ie są super kosa, a w R C, no nie wiem, no co ja mogę mieć nie tak w nowym motocyklu, nic nie, nie grzebanym, niemodyfikowanym, no, no, no nie mogę mieć tutaj nic spieprzone, więc hamulce po prostu są takie ospałe w tym motocyklu. No, ma dwadzieścia pięć tysięcy przebiegu, więc, więc yy, za chwilę pewnie będę klocki wymieniał i tak dalej, ale to, to odczucie jest niezmienne od początku, jak nim jeżdżę, że one jednak są te hamulce takie trochę takie, no słabe, no takie suzukowe, o, bym powiedział. A tutaj w Kawasaki jednak ten hebel z przodu ma większego powera. Yy, nie jest to taki hebel jak w Ducati, tam nie wiem, w tych takich dzikich motocyklach jak V cztery S czy, czy, czy tego typu. Tam są takie kosy, że aż gały wychodzą z orbit. Natomiast no, ja jestem na tej drugiej, na tym drugim końcu skali z R-ką, także ten hamulec słabiutko tutaj, słabiutko. Hamuje, wszystko jest ok, ale widzę, czuję różnicę, że, że to, to, to hamowanie jest dużo mniej skuteczne od, Więcej siły trzeba użyć, żeby tą klamkę, żeby te, to, to koło zatrzymać. Natomiast tylny hamulec w obu jest poprawny, no tylny hamulec nie musi być mocny, on po prostu musi działać. Nawet, że nie jest mocny, to nawet dobrze, bo to generalnie chodzi o to, żeby tam troszeczkę sobie pomagać przy manewrach i ewentualnie przy jakimś tam winklowaniu. Natomiast on nie musi być taka kosa, bo no i tak się zaraz A B S uruchomi, jak się za mocno go tam użyje. Fajna ta pozycja na tej Zetce. Taka... Jakbym tu miał taką pozycję, gdyby tu były takie możliwość prze, prze, yy, podniesienia tej kierownicy tam o centymetr takimi przejściówkami. Muszę poczekać, czy to wszyscy już jadą, czy nie. Jeszcze jeden zawodnik. O, tam jedzie. No, gdyby tutaj szło tak z centymetr dwa podnieść, to naprawdę też byłoby mi wygodniej. Bardzo wygodnie na streetie, wtedy pewnie już w ogóle byłoby optymalnie. Tylko no to wiadomo, że to się wiąże z przedłużeniem pewnie linek. Nie wiem, czy to by się tak dało podnieść bez, bez przeróbek linek. Chociaż może. Kurde, odkręconą mam nakrętkę od sprzęgła. Dobra. Niewiele powiedziałem o tym motocyklu. Eee, ale odczucia moje są pozytywne, także to taka opinia na gorąco po przejażdżce Z tysiąc S X, rocznik chyba dwa osiemnaście. Także dzięki bardzo, jadę dalej. Jeszcze pewnie wsiądę na Zetkę.